Ben Brereton po nagłym zakończeniu kariery przejął zdegradowane do czwartej ligi Crewe Alexandra, które po wygaśnięciu kontraktu opuścił Franek Dolas na rzecz prowadzenia reprezentacji Polski. Obu trenerom idzie póki co całkiem dobrze, jednak nie da się ukryć, że The Alex pod wodzą Anglika czują się mocniej w defensywie aniżeli ofensywie i po 10 kolejkach ligowych mają na swoim koncie raptem 8 zdobytych goli i tylko 2 stracone. Pomimo zajmowania drugiego miejsca w lidze eksperci są zgodni, że Crewe Alexandra jest w przeciętnej formie i taki styl grania niebawem sprawi, że podopieczni Bretona utkną w środku tabeli. Mimo wszystko nikt nie zamierzał zatrzymywać się 1 października w meczu z Tranmere Rovers i ekipa z Crewe wyszła na murawę pewna siebie jak zawsze, a to się opłaciło, bo już w 12 minucie Braff podał do Sambu, a ten płaskim strzałem zdobył gola na 1-0. Ale niezbyt dobrze wyglądało to już w meczu Papa John's Trophy, w którym Exeter zdobyło szybko gola i finalnie wygrało cały mecz. Atak Crewe znowu zawiódł, jednak nie były to rozgrywki ligowe, no a w tym sezonie tylko one liczą się dla The Alex i przekonała się o tym ekipa Bradford, która najpierw uzyskała prowadzenie po bramce z rzutu karnego, ale już po chwili została przygnieciona przez podopiecznych Bena Bretona. Najpierw Braff strzelił gola dającego jego ekipie remis, a już po chwili drugi rzut karny w tym meczu sędzia podyktował tym razem dla The Alex i jak można się domyślać, Sambu nie mógł zmarnować takiej sytuacji. 2-1 i pozamiatane. Zamiatanie nie było jednak takie proste 15 października w meczu z Newport, ale ostatecznie Sambu wyłożył piłkę Leshabeli, a ten zdobył jedynego gola w tym starciu i Crewe kontynuuje tym samym swoją serię zwycięstw, której nie udało przerwać się nawet będącemu w świetnej formie założonemu 125 lat temu Northampton Town. Jako pierwszy na listę strzelców wpisał się Sambu, tuż przed przerwą gola na 1-1 z rzutu karnego zdobył Hoskins, ale ostatecznie Braff wyłożył futbolówkę Niemcowi, a ten bardzo pewnym strzałem z pierwszej piłki po raz drugi wpisał się w tym meczu na listę strzelców. Po krytyce dziennikarzy trener Breton zdaje się być coraz mocniejszym szkoleniowcem, bo jego ekipa strzela ostatnio więcej bramek i w lidze wygrywa mecz za meczem, jednak Anglik zgodnie z tym, czego nauczył go Franek Dolas, wie, że dobry zespół trzeba cały czas regularnie rozwijać i w związku z tym wcielił do pierwszego składu dwóch młodych piłkarzy ze szkółki juniorów. Pierwszy z nich to 17-letni środkowy pomocnik z Walii Harry Morgan, u którego już teraz widać nadzwyczajne umiejętności dryblingu, a drugi to rok młodszy prawy pomocnik z Finlandii Veini Hamalainen, u którego popracować trzeba wciąż nad wieloma elementami gry, jednak w tym chłopaku już kilka miesięcy temu ogromny talent dostrzegł sam trener Dolas, no i oczywiste było, że wcielenie go do pierwszej drużyny to tylko kwestia czasu. Kwestią czasu jest też bez wątpienia kolejna porażka The Alex, chociaż w meczu ze Swindon nikt nie zamierzał podkładać się rywalom i jedyną, ale za to fantastyczną bramkę z dystansu zdobył wypożyczony z Leicester City Leshabela.
Takim samym wynikiem zakończyło się niestety następne starcie z Portsmouth, a niestety, bo to drużyna z League One pokonała w tym meczu Okonkwo, co jest małym dowodem na to, że piłkarze z Crewe niestety cały czas stoją poniżej poziomu trzeciej ligi, ale za to w tej czwartej radzą sobie wciąż znakomicie, o czym 12 listopada boleśnie przekonała się ekipa The Yellows, zmuszona do wyciągania piłki z siatki już w piątej minucie. To nie był jednak koniec, bo niebawem po rozpoczęciu drugiej połowy meczu Sambu po świetnym podaniu Fineya zdobył bramkę na 2-0, a gdyby tego było mało, gdy ekipa The As otrzymała rzut karny, to bez większych problemów obronił go Okonkwo. The Alex jest w formie, ale w formie jest też przede wszystkim bramkarz Arsenalu, który niebawem otrzymał w FIFA 23 kartę przyszłej gwiazdy. Trener Breton mówi publicznie, że bardzo chciałby zatrzymać Okonkwo w swej drużynie na stałe, jednak nikt nie ukrywa, że nie będzie to łatwe zadanie, bowiem wartość rynkowa Anglika wielokrotnie przekracza aktualny budżet Crewe Alexandra. Co z tego będzie, dowiemy się w przyszłości, a w starciu z Harrogate dowiedzieliśmy się, że rezerwowy napastnik Baker Richardson także potrafi zdobywać bramki i to nawet takie na wagę zwycięstwa. Co jednak ciekawe, w pojedynku z Walsall to rywale byli nieco groźniejsi od podopiecznych Bretona, ale w formie cały czas jest Okonkwo i ostatecznie to starcie zakończyło się bezbramkowym remisem, co było wyłącznie ciszą przed burzą, gdyż w kolejnym meczu z Barrow strzelanie bardzo szybko rozpoczął Braff, który z łatwością zgubił całą obronę. Kilka minut później na listę strzelców wpisał się jego kolega z ataku, czyli oczywiście Sambu, ale gdy wydawało się, że mecz jest pod kontrolą, rywale 20 minut przed końcem, wykorzystując kilka wylewów, zdobyli bramkę kontaktową, a już niebawem prawdziwego wylewu dostał Bejger, który po odbitce od słupka wbiegł z piłką do własnej bramki. Nie wyglądało to dobrze, jednak bardzo dobrze wyglądał tego dnia Sambu, który na kilka minut przed końcem meczu podbiegł z piłką pod bramkę rywala, wyłożył ją do Ainleya, a ten z łatwością wpisał się na listę strzelców i The Alex wygrywa z Barrow 3-2. To nie jest zbyt często spotykany wynik dla ekipy Crewe, jednak już 4 dni później wszystko wróciło do normy i rywalizacja ze Stockport County zakończyła się bezbramkowym remisem, tylko że ta norma nie trwała zbyt długo, bo 1 grudnia ekipa Shrewsbury otrzymała dość szybko rzut karny, który zamieniła na bramkę. No jak widać, tym razem Okonkwo nie wyczuł intencji strzelca. Podopieczni Bena Bretona wyczuli natomiast, jak wjechać do bramki rywala i 30 minut przed końcem meczu udało im się doprowadzić do remisu. Tylko że kiedy wydawało się, że The Alex za chwilę wyjdą na prowadzenie, ich rywale znowu otrzymali rzut karny, z tym, że tym razem bramkarz Arsenalu zachował się niczym Wojciech Szczęsny. Tylko że to nie był koniec, bo lada moment ekipa Salup otrzymała trzecią jedenastkę i tym razem Okonkwo znowu został pokonany, przez co w taki sposób kończy się przygoda Crewe Alexandra z FA Cup. Nic nie kończy się natomiast w lidze, bo tutaj klasycznie kolejny rywal, czyli ekipa Puls, zobaczyła, co potrafi duet Braff Sambu i mamy 1-0.
Ta sama dwójka po rozpoczęciu drugiej połowy jeszcze raz wjechała do bramki rywala, a to ostatecznie oznacza tylko tyle, że po 21 meczach The Alex zajmują pierwsze miejsce w lidze i mają przy tym 10 punktów przewagi nad AFC Wimbledon. No ale co ważne, podopieczni Bretona w końcu zaczęli strzelać nieco więcej bramek, dzięki czemu będąc w środku sezonu mogą czuć się znacznie pewniej. Nieźle wygląda to także w innych tabelach, bo pomimo tego, że żaden z piłkarzy Crewe Alexandra nie jest najskuteczniejszym strzelcem ligi, to Braff oraz Sambu zajmują tutaj przyzwoite wysokie miejsca i strzelili razem aż 19 bramek, no a do tego zaliczyli 12 asyst, co akurat w tej klasyfikacji daje im pewne prowadzenie. Co oczywiste, na samym szczycie wśród bramkarzy znajduje się Okonkwo, który w tym sezonie zachował już aż 17 czystych kont, a drugi w tej klasyfikacji Evans Walsall ma ich na swym koncie aż o 9 mniej. Jednak trzeba przyznać, że jest to nie tylko zasługa golkipera kanonierów, ale także całej linii defensywnej. Idąc dalej, w Premier League Manchester City oraz Liverpool idą łeb w łeb i mają na swych kontach po 39 punktów. W La Liga nieoczekiwanie rządzi Sevilla, a Real Madryt po 17 meczach ma od niej aż o 10 oczek mniej. Sytuacja ciekawie wygląda także w Bundeslidze, gdzie Bayernowi Monachium w końcu postawiły się RB Lipsk oraz Borussia Dortmund. No jednak klasycznie wygląda to we Francji, bowiem pierwsze miejsce cały czas zajmują Neymar i spółka. Na czele Ligi Włoskiej wylądował Inter, a w polskiej ekstraklasie Lech Poznań zdecydowanie odskoczył Legii i spółce. Pytanie tylko, jak daleko swoim rywalom jest w stanie odskoczyć jeszcze The Alex pod wodzą Bena Bretona. Z jednej strony Crewe Alexandra odpadła już ze wszystkich rozgrywek pucharowych, no ale z drugiej strony teraz może skupić się już tylko na lidze, gdzie i tak zajmuje pierwsze miejsce. Tylko czy ten rezultat uda utrzymać się do samego końca sezonu, dowiemy się już w kolejnych odcinkach kariery Bena Bretona. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!